W każdym miejscu spotkamy wiele połączeń. Wszędzie przecinają się drogi kultury. Ta ziemia daje nam to, co najcenniejsze, inspirację, by tworzyć nowe i odkrywać zapomniane już dzieła. Miejsca, w których możesz się zagubić, po to, by na nowo się odnaleźć. Inspirowani naturą, twórzmy nowe przestrzenie, które ocalą naszą tożsamość. Budujmy je razem. Kliszczacka Zagroda. Blisko natury i tradycji.